Ogólnie dla mnie wiara czy religia to bardzo prywatna sprawa, no ale gdzieś chyba już od pół roku Nitro mnie męczył, także dzisiaj nagra ze mną ten wywiad, wypyta się wszystkiego, co będzie chciał. Dzisiaj rozmawiamy o moim przejściu na islam, a teraz wlatuje intro.
Siemanko, lecimy z tym.
Assalamu alaikum.
Szczęść Boże i ratuj się kto może. Powiedz, Kamil, ile lat oficjalnie jesteś już wyznawcą?
No będzie z 5.
5.
Tak.
Czyli rozumiem, że bo jesteś z Krakowa, tak, przyjąłeś chrzest i wcześniej byłeś jako katolik chrześcijanin?
No tam się urodziłem. No był chrzest, było potem komunia, potem było bierzmowanie, także sakramentów przyjmowałem wystarczająco.
Była komunia, czyli sakramentów dużo przyjąłeś. Mhm.
No i tam już na tym się etapie skończyło, nie? Ponieważ to był właśnie taki etap, kiedy było bierzmowanie, to chciałem zrezygnować totalnie z religii, nie wierzyłem wtedy w Boga i tylko psycholog mnie namówił, że stary, weź to bierzmowanie se zrób i tak dla papierka, bo będziesz chciał wziąć ślub i ci nie dadzą w kościele, a ja dzisiaj mam żonę Arabkę, nie?
Dla papierka po prostu, tak formalnie. Okej, a co sądzisz o tym właśnie, że w Polsce jest coś takiego, że jest mentalność Polak katolik, najlepiej właśnie taki, który je grilla, kiełba, popija browarem, ale ogólnie z taką mentalnością właśnie Polaka katolika, że dziecko do komunii, mimo że rodzice nie chodzą do kościoła, ale do komunii, bo prezenty, bo coś.
No. No.
Co myślisz o takiej mentalności polskiej, zanim jeszcze przejdziemy tutaj do islamu?
No nie chcę tego krytykować, ale wydaje mi się, że to bardziej już wiara zamieniła się w jakąś taką tradycję kulturową.
Trochę mi się zdaje, że to jest tak ze świętami, że
Tak, bo to jest, wiesz, to jest jednak fajne wydarzenie, kiedy twoje dziecko dostaje te prezenty, wiesz o co chodzi, to jest jakiś tam etap w dojrzewaniu dziecka zaznaczony tak bardzo, wiesz, na pewno zapamięta to wszystko, więc jako tradycja, no to fajny element kultury, no ale tak jak mówisz, że ludzie bardziej to robią z takiej pamięci, że o, bo trzeba zrobić to, o, bo trzeba zrobić to.
zjeżdża się rodzina, tak, bo wypada, bo co babcia powie,
Jezu, trzeba iść do spowiedzi, wiesz, bo to wstyd, bo komunii nie przyjąć czy coś, nie?
no. <laughs>
A ja już zrezygnowałem z takiego pokazywania się w wieku, no jak kończyłem gimnazjum, nie? To już we mnie tak bardzo uderzało.
Czyli to nie było tak, że poznałeś swoją żonę i mówisz, dobra, nagle zmieniam to dla żony, że chodzi o odrzucenie chrześcijaństwa, wiesz, o co chodzi?
Nie, to była...
Odrzucenie wiary ogólnie.
No nie sam, ogólnie jeżeli chodzi o wiarę, w moim przypadku to jest bardzo długa podróż i tam w tej podróży bardzo wiele rzeczy się działo. Także pierwszym krokiem do tego wszystkiego właśnie było to, żeby przestać praktykować i nie uznawać się więcej za chrześcijanina, chociaż oficjalnie nigdy się nie wypisałem z kościoła, nie?
Okej, ale teraz, skoro masz ślub oficjalnie w meczecie, jak to powiedzieć, bo tak żebym
No. Tak, jest oficjalnie zawarty ślub z świadkami. Ten ślub religijny odbywał się w domu. Jeżeli chodzi o samą tą ceremonię, można powiedzieć, podpisywaniu kontraktu i tak dalej, i tak dalej. Tam był właśnie imam, czyli ktoś taki jak ksiądz,
przedstawiciel. Mhm.
I to było właśnie w ten sposób zrobione, nie? On przyszedł do nas do domu, wiesz o co chodzi, akurat do mojej teściowej do domu.
Mhm.
No i odbyło się to wszystko. No i tak to wyglądało, nie?
Dobra, powiedz mi taką rzecz, bo w Polsce teraz przez napływ emigrantów do Europy jest bardzo taka duża nagonka na wszystkie inne narodowości poza polskie.
No.
Miałeś okazję z żoną właśnie być w Warszawie i tak dalej.
Aha.
Czy czułeś taki, nie wiem, że złe spojrzenie, jakieś negatywne?
Chłopie, gapili się, chłopie, ja myślałem, jak niektórzy siedzieli przy piwku, przy winku, a ja wiesz, idę z moją kobietą, moja kobieta turban, wiesz o co chodzi, ja tam długa broda, chociaż broda to już jest, wiesz, taka bardziej popularna teraz.
<laughs> Mhm. Mhm. <laughs> A w ogóle rozmawialiście po angielsku czy po holendersku? Jak wy na co dzień rozmawiacie?
Na co dzień rozmawiam po holendersku, ale ze względu, że moja kobieta ogląda za dużo Netflixa, to często się do mnie odzywa po angielsku, także lubi po prostu w angielskim gadać, ale zazwyczaj jak jedziemy gdzieś w obcy kraj, czyli poza Holandię, no to mówimy po holendersku, bo czujesz taką prywatność, wiesz o co chodzi?
Mhm. Okej. Tak, to jest też fajne.
Możesz kogoś poobgadywać i w ogóle jest tak fajnie. <laughs>
Czyli dobra, czyli widać tą różnicę kulturową na przykład, tak jak...
No tam jedyne co czułem, no to, że właśnie się gapili i jeden pan na przejściu na pieszych myślał, że chyba obydwoje jesteśmy zagraniczni <laughs> i popatrzył na moją żonę, ponieważ Mimi uwielbia się, jak zresztą sam wiesz, ubierać w kreacje bardzo kolorowe i mówi, no takich kolorów to jeszcze nie widziałem, a ja mówię, no to widzę, że się panu podoba tak jak mi, nie?
Mhm. Tak.
Gościu zdębiał, nie odpowiedział już nic, nie wiedział co ma powiedzieć, także to była taka śmieszna sytuacja w Warszawie.
Okej. Mhm. Okej, super. Znaczy super, tak dziwnie podejrzewam.
Mhm. No, śmiesznie było.
A jak twoja żona to odebrała ogólnie?
No, beka, beka.
Beka. Czyli tak jak, bo mówię, ja miałem okazję...
Wiesz, kolejna śmieszna sytuacja, ale tak jak na początku powiedziałem, szliśmy ulicą i były jakieś bary, czy wiesz, czy cokolwiek, ludzie siedzieli, to normalnie było tak.
Mhm. Mhm. <laughs> Jest.
I prawie piwa, wiesz, co gościu nie wylał.
Mhm.
Nie, także to było fajnie, czujesz się taki egzotyczny, wiesz o co chodzi?
A powiedz jeszcze tak, wracając właśnie do tego głównego tematu, oczywiście nie musisz odpowiadać, bo ja lubię też trudne pytania zadawać i pamiętajcie, na tym kanale będą trudne tematy, trudne pytania ruszane, więc jak będą z nami jacyś kiedyś może goście czy coś, to będzie level też hardcore czasami, ale też ruszam prywatne pytania, na które nie...
No. Nie obiecuj, nie obiecuj, bo się...
Tak.
Dzisiaj benzyna byłaby po 5,19.
To był świadomy wybór wiary, czy bardziej dla żony?
O Jezu, to jest kolejny raz spotkałem się z tym pytaniem, więc żeby to opowiedzieć, to muszę z długiej historii zrobić krótką.
Tak? Mhm. Mhm. Tak, mamy czas ograniczony.
No i no tak, czas antenowy.
Tak.
Także okej, czyli w gimnazjum, wiesz, rzuciłem to wszystko, żyłem sobie po swojemu, ale do...
Mhm. Czyli to był taki, jeszcze się wtrącę, ateizm bardziej dla ciebie?
No. Tak, byłem, oficjalnie uznawałem się za ateistę, człowieka, który w ogóle nie wierzy w Boga, nie tam, że jakiś gnostyk może jest, może nie, nie.
Mhm. Mhm. Okej, tak jak ja wierzący, niepraktykujący, ty bardziej jako taki...
Nie, moja siła, wiesz, ja musisz sam wszystko ogarnąć, nie masz tam jakieś bzdury, wiesz, czarownice, Bóg, tak to w takich kategoriach trzymałem.
Mhm. Mhm.
Nie, no i wyobraź sobie, że w końcu wziąłem i wyjechałem za granicę, miałem 18 lat, nie?
No. Czekaj, już się <laughs> jeszcze raz.
No,
No kier.
No bo nas oglądają, także wiesz.
Tak.
On jeszcze młody, doświadczony youtuber, nie?
No, tak. No, tylko milion baniek zrobiłem na YouTubie, więc...
Także jeszcze się peszy. No, jeszcze się Ile?
<laughs>
Peszy, nie?
Tak.
I doszło do takiego momentu, że wyjechałem za granicę, nie? I wiesz, nagle zacząłem poznawać tutaj bardzo wielu ludzi z różnych kultur, no i to mi dało to, że zacząłem mieć jakiś głód, że zaczęło mi czegoś brakować i zacząłem praktycznie studiować, no, taki głód na religię, miałem głód na religię, wiesz, czyli w moim sercu gdzieś to zawsze było, prawda?
Taka pustka, byś mógł to nazwać, bo dużo osób, które gdzieś tam odrzucają Boga, nieważne jakiego. Mhm.
I wyobraź sobie, że w końcu zacząłem tyle już rozmawiać o tym wszystkim, zacząłem czytać różne księgi, że tak to nazwę, objawione, czyli na przykład hinduistyczne z Indii, Mahabharatę, naszą Biblię, zacząłem Koran czytać i wszystkie po kolei inne takie główne religie zacząłem je zgłębiać, łącznie z religiami starożytnymi.
Mhm.
No i doszedłem w pewnym momencie do wniosku, że wszystkie tak naprawdę mówią o tym samym. To jest tylko polityka, to jest tylko kultura, to jest inaczej wytłumaczone, ale znalazłem w tym wszystkim jeden, jedyny sens, nie? Nawet w sytuacji, kiedy masz w hinduizmie tam setki czy tysiące bogów, one tak naprawdę są ekspansją tego jednego, wszechmocnego.
Mhm.
Także pomyślałem, że tu musi być gdzieś prawda, wiesz co, skoro to jest wszędzie, każdy mówi o tym samym, tylko trochę w inny sposób, to tak.
Tak. Inaczej ubrane po prostu.
I wtedy sobie postanowiłem, muszę powiedzieć, że hinduizm tutaj zaznaczę, hinduizm bardzo mi to otworzył, to jest bardzo trudna filozofia, która wychodzi poza dualizmy i ciężko mi było mi ją przyjąć, ale kiedy zacząłem ją rozumieć, wszystko zaczęło się robić takie proste. No i postanowiłem, że wiesz co, skoro wszyscy wierzymy w to samo, czyli w Boga, czyli w Allaha, w Najwyższego, zwał jak zwał.
Mhm. Tak, tutaj jeszcze wspomnę, bo ja tak, póki pamiętam, lubię tak się wtrącać ogólnie.
No, no.
<laughs> Allah to jest po prostu po arabsku Bóg, dobrze rozumiem.
Tak, dokładnie. Tak, nawet w Palestynie, czy gdzieś tam w tych arabskich regionach chrześcijanie mówią Allah po prostu, nie?
Tak.
Nie mówią God, czy tam jakieś...
Czyli to jest jako tłumaczenie, tak jak po angielsku jest w innych językach.
Tak, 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 to jest to słowo.
Mhm.
Jeden do jednego.
Tak. Bo kiedyś też nagrałem jakiś tam film i napisałem, że Bóg to jest Allah i było troszeczkę takie spięcie między ludźmi.
Mhm. Tak. No ale to są...
A tu chciałem wyjaśnić z kimś, kto jest specjalistą.
No to miałeś pewnie do czynienia z jakimiś debilami salonowymi, którzy coś usłyszeli i myślą, że się mogą wypowiadać.
Tak, pan Janusz, który znam się, nie znam się, ale się wypowiem.
Z Facebooka. Tak. No i wracając do naszej historii, ten hinduizm mi otworzył oczy, no i postanowiłem, że tam sobie będę praktykował we własny sposób.
Mhm.
Nauczyłem się modlić na kolanach, no to będę sobie padał na kolana, będę dziękował, będę prosił, tak jakby tam zostałem nauczony, prawda? I to, co gdzieś tam wyczytałem, no i w końcu praktykowałem tak przez jakiś czas i dalej czułem jakąś taką pustkę. I w międzyczasie cały czas miałem do czynienia z muzułmanami, miałem kolegów w pracy, znajomych, żyję już tyle lat w Holandii, więc zobaczyłem, jacy oni są naprawdę, pomagali mi przy przeprowadzkach, pomagali mi w wielu rzeczach i zauważyłem, że bardzo wiele rzeczy, które jest napisane w Koranie, tak jak powinni muzułmanie żyć i to robić, oni właśnie to robią.
Wiadomo, znajdują się takie ewenementy, które chodzą do kasyna, chleją, są alkoholikami, zażywają narkotyki, sprzedają je.
Tak, za nami jest czerwona ulica, jest Red Line i pewno nie jeden też tam był.
Tak, tutaj w Holandii na przykład Marokańcy mają bardzo złą opinię i tak dalej. Dlatego świat się musi skończyć, wiesz, to jest zapisane i w Apokalipsie i tak dalej, więc tak to wyglądała sytuacja. No i powiem wam, że w pewnym momencie poznałem moją żonę, to też jest fajne, bo poznaliśmy się takim real life, czyli nie było to gdzieś przez internet, na jakichś portalach czy gdziekolwiek. No i ona...
To był też przypadek, to nie było planowane pewno.
Tak, to był przypadek, bo zapisałem się na siłownię, a ona akurat tam pracowała, nie? No i została moją trenerką, a później moją żoną, w takim wielkim skrócie.
Mhm.
Ale ona też sama, przez to, że mogłem ją poznać bliżej, naprawdę, wiesz, jeszcze bliżej niż tam jakiś kolegów z pracy czy cokolwiek, i zobaczyłem, jak ona się zachowuje wobec sąsiadów,
Wobec innego człowieka.
jak ona się zachowuje wobec ludzi, których zna, są innego wyznania i na przykład są święta i pierwszy raz zobaczyłem, że ona w święta wysyła kartki do wszystkich swoich chrześcijańskich znajomych. Także to mi bardzo zaimponowało i zacząłem zgłębiać islam przez sam Koran i tam jest wiele rzeczy opisanych, które w rzeczywistości ludzie i media zamienili w okropieństwa, wiesz, wyciągnęli jakieś elementy z kultury, agresja i nieagresja, wiesz, co chodzi, takie rzeczy.
Właśnie tu wyciągnąłeś mi też trochę drugie, Wyciągnąłeś mi tu też drugie takie pytanie, jeszcze może będziesz miał okazję skończyć.
No. No. Może kiedyś.
Skąd się właśnie, tak, skąd się właśnie według Ciebie wzięło to negatywne nastawienie do islamu?
Jak mi da.
Przez to, że właśnie terroryzm został podpięty pod islam,
No.
że te jakieś odłamy islamu, a ten główny islam ma całkiem inne gdzieś tam znaczenie i skąd taka nagonka na islam w świecie zachodnim i w Stanach głównie też pewno.
No. Dobra. Bo kolega jest bardzo niecierpliwy, więc do poprzedniego tematu zaraz wrócę i wam dokończę, a teraz przeskoczymy do tego.
Tak. Mhm.
Wszystko wynika z tego, że są elementy kultury, prawda? Islam potępia przede wszystkim agresję, nie tylko wobec kobiet, ale wobec kogokolwiek. Nie będę teraz tłumaczył, kto chce, niech sobie po prostu weźmie książkę. Koran można w 18-20 godzin przeczytać, więc czytając godzinę dziennie w 20 dni, niecały miesiąc sobie przeczytamy wszystko.
Tak.
Jeżeli ktoś mi znajdzie cokolwiek, że ja tutaj mówię, że tam każą coś tam bić, czy każą nie wiadomo co robić, znęcać się nad kobietami, dawać im brak szacunku, czy cokolwiek, no to dam ci, nie wiem, 100 euro. Tutaj mówię teraz z ręką na sercu.
Okej.
No to dam ci, nie wiem, 100 euro. Tutaj mówię teraz z ręką na sercu.
I chodzi
Te komentarze przypniemy oczywiście.
o to, że jest kultura. Jeżeli na przykład w takim, dajmy na to Afganistanie czy Iranie, od tysięcy lat, jak baba się nie słuchała, to chłop jej walnął w łeb, nie? Czy na przykład nią o ścianę, czy na przykład jeżeli dzieci w szkole na pytanie 5 razy 5 odpowiedziały 30, to było źle i dostały liście od nauczyciela, to jest kwestia kultury. Tego nigdzie nie ma zapisane w Koranie, tego nie ma nigdzie zapisane w wytycznych dla muzułmanów, nie? Także to jest po prostu zaadoptowane. A tak jak mówiłem wcześniej, są i tacy, którzy robią gorsze rzeczy, używają prostytucji, chodzą, tutaj zresztą mamy niedaleko czerwoną w Amsterdamie, tak.
Tak wspominałem wcześniej.
Więc to są po prostu, jesteśmy ludźmi, jesteśmy stworzeni do tego, żeby popełniać błędy, żeby uczyć się na ich podstawie i tyle, wiesz o co chodzi, a niektórzy będą popełniać większe, niektórzy mniejsze błędy i przede wszystkim, co najważniejszego nauczyłem się w islamie, to to, żeby nie oceniać, nie? Każdy ma swój rachuneczek, na każdego Bóg patrzy z osobna i ja mogę ewentualnie podejść i powiedzieć, słuchaj bracie, może zastanów się, co robisz, bo to jest takie trochę nieodpowiednie.
Mhm. Zasugerować,
Tak, mogę zasugerować, ale ja nawet tego nie robię, wiesz, bo bardziej skupiam się na samodoskonaleniu, na tym, żeby dbać o moją rodzinę, żeby sam być dobrym przykładem dla mojego potomstwa, dla mojego syna i na tym się skupiam, nie?
żeby każdy Polak za granicą miał takie podejście, to by to było idealnie.
No, byłoby fajnie, nie? Ale coraz więcej takich spotykamy, bo to już jest takie, wiesz, już ta zagranica to już nie jest jakiś wow, coś nowego, nie?
Tak. No już jesteśmy też którymś tam, może nie którymś pokoleniem, ale już którąś tam falą, która przyjechała tutaj i też to wszystko wygląda inaczej.
Mhm. Tak. Serious.
Oj.
No właśnie, to są uroki nagrywania w mieście.
Tak. W centrum Amsterdamu.
Tego nie wycinamy.
Nie, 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 nie.
<laughs> No, także w dużym skrócie po prostu to jest kultura, a islam nie każe niczego tobie robić.
Mhm.
Jeżeli chcecie, przeczytajcie sobie Koran i będzie od razu wszystko jasne, nie? Także, a wracając do mojej historii, poznałem moją kobietę, no i według naszej wiary ona ma też bardzo, że tak jej powiem, na jej konto, dzięki któremu dostanie się do nieba, wpadło bardzo dużo za to, że mi pokazała islam z jeszcze piękniejszej strony, zainspirowała mnie.
Mhm.
No i wracając właśnie do tego, że jak ją zobaczyłem, to postanowiłem, że ona będzie moją żoną, nie?
Mhm.
Ja jej to powiedziałem w pierwszych dniach znajomości, że ty będziesz moją żoną i
Jak to odebrała? Jak to nie tajemnica?
no, była na pewno w szoku, ale była taka, tak, ale była podekscytowana pod tym względem.
Zdziwienie takie.
Na pewno sprawiałem wrażenie, że ja się nie przyszedłem tutaj zabawiać, nie?
Mhm.
No i rzeczywiście zrobiłem wszystko, wiesz, tak jak trzeba. Zapytałem jej rodzinę o rękę, zostałem mega super przyjęty.
Mhm.
No i dzisiaj jesteśmy małżeństwem i mamy syna.
Super. No miałem okazję, no nieraz się spotykamy na wszystkich tak naprawdę imprezach.
No.
My też mamy, ja też z moją żoną mam córkę i nasze dzieci ostatnio się też razem tam bawiły.
Więc tak, to jest fajne, więc poznaliśmy się tak naprawdę przez YouTube'a, dzięki temu, że każdy gdzieś tam tworzył, a powstała z tego przyjaźń, że nasze żony mogą sobie pogadać, nasze dzieci mogą się pobawić.
Często się bawią, jak się spotykamy, no zawsze, nie? Mhm. Mhm. A my sobie ponagrywać.
Tak. <laughs>
<laughs> No.
Co, ja mi się zdaje, że na dzisiaj temat chyba wyczerpiemy.
No. No także tak wyglądała ta moja droga w skrócie.
Mhm.
Dzisiaj mogę tylko dodać, że islam zauważyłem, że jest taką dzisiaj drogą, gdzie najwięcej wyznawców tej wiary żyją z tymi przepisami. Wyrzucać według tych przepisów, starałem się jak najbardziej je w życie wkraczać, dlatego dla mnie islam jest takim najbardziej przykładną religią, a moim zdaniem każdy, kto jakąkolwiek sobie religię wybierze, tylko będzie wierzył w Boga, bo ja wiem, że On tam jest, to mam dla niego szacunek, nie? Bo on wierzy w to samo, co ja, tylko w inny sposób.
To jest fajne. No mówię, nawet mi to zawsze imponowało, że nieraz my byliśmy u was czy u nas i nigdy nie było coś takiego, a czy myśleliście o zmianie wiary? Nie było w ogóle wspomnienia, w ogóle tematów religijnych w ogóle nawet.
Nie. Zero takich tematów, nie, zero podejmowania. Dlatego mówiłem na początku, że to jest dla mnie taka prywatna sprawa, ale męczy pięta w końcu wymęczył, nie?
No. <laughs> Tak, ja to nawet powiem, że miałeś okazję rozmawiać z babcią mojej żony, która jest mega religijna.
Aha.
Tam zawsze kościół to jest w ogóle takie miejsce pierwsze. A wam się tak fajnie rozmawiało, że ja nawet się, że tak powiem, nie wpieprzałem w tą rozmowę, bo chciałem słuchać i byłem ciekawy, jak babcia ciebie odbierze, jak ty babci i jak to wszystko jest spójne.
Na mega poziomie kultura. No. Jak się, można powiedzieć, że też pokolenia się starły i kultury zarazem, nie?
Tak.
Bo ja już przynależę gdzie indziej.
Ja właśnie szanuję takie osoby, tak, ja szanuję takie osoby, które wiesz, ty tam babci nie jechałeś, ani babcia nie mówiła, że o, młodzież teraz w ogóle na tą stronę.
Nie. Dla mnie to jest bardzo prywatna sprawa, religia to jest dla ciebie i jak mówiłem, my nie oceniamy nikogo, nie?
Mhm. Tak, to jest fajne, więc
Dzięki za dzisiaj i co, widzimy się w następnym odcinku, nie?
no, lecimy z tym.
Elo, lecimy!